Dzisiaj nadszedł dzień naszej wypłaty. Razem mamy pięć tysięcy sto dwadzieścia złotych. Pracujemy oboje, ale to ja ogarniam budżet. On nie czuje cyferek. Ja pracuję jako kierowniczka Biedronki, on jest spawaczem i ma dwa tysiące złotych. Teraz musimy zaplanować, jak przeżyć listopad. Przejdźmy więc do budżetowania. Zaczynam od rachunków za apartament w Warszawie, prąd, gaz, H B O Go. Wyszło tysiąc czterysta siedemdziesiąt złotych, a to dopiero rozgrzewka. Kolejny krok to codzienne wydatki na zakupy spożywcze, paliwo oraz imprezę u znajomych. Poszło tysiąc siedemset dziesięć złotych. Kolejny etap to nasze oszczędności i cele. Odkładam na poduszkę finansową oraz rezerwę na naprawę auta. Razem pięćset złotych. Na razie nie miliony, ale ważne, że coś odkładamy. Na koniec zaglądam do zobowiązań i tutaj mam ratę za telefon oraz spłatę pożyczki od rodziców Alana. Wyszło sześćset złotych, a on twierdzi, że niby wszystko mamy pod kontrolą. Robisz co możesz, kombinujecie jak się da, a na koncie dalej niewiele. Ten arkusz to nie cyferki, to spokojniejsza głowa i mniej spin co miesiąc o budżet. Wpisz w komentarzu słowo para, a podeślę Ci ten szablon.